W studio gość profesor Krzysztof Składowski, dyrektor Centrum Onkologii w Gliwicach. Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry Państwu.
W czwartek dotarła do nas wiadomość, no myślę, że można powiedzieć sensacyjna. Pierwszy na świecie przeszczep narządów szyi u siedmiolatka. Czy można powiedzieć, że to sensacyjna wiadomość?
No nie dla nas, dlatego że myśmy się do tego przygotowywali od ponad roku. Natomiast wreszcie doczekaliśmy się. Muszę powiedzieć, że marzenia się spełniają. Kiedy trzydzieści trzy lata temu kończyłem Śląską Akademię Medyczną, to marzyłem, żeby uczestniczyć w czymś wielkim w medycynie. No i to się stało właśnie niedawno.
Jaka była pana rola w przygotowaniu tej operacji, tej wielkiej rzeczy w polskiej medycynie?
No najskromniejsza z tych wszystkich, którzy uczestniczyli, dlatego że ja po prostu zabezpieczyłem, zadbałem o to, aby było odpowiednie finansowanie, o czym powiem później.
Mhm.
No i dbałem o to, ażeby zespoły, które uczestniczyły w tym zabiegu, miały wszystko, co potrzeba, mówiąc najkrócej, a więc instrumentaria, zabezpieczenia logistyczne, personel. No i oczywiście nawiązaliśmy również jako instytut współpracę ze Śląskim Centrum Chorób Serca, na terenie którego wykonaliśmy tą operację, ponieważ Instytut w Gliwicach nie leczy dzieci i nie jest przygotowany do zabiegów chirurgicznych na małych pacjentach.
A tym razem się udało, państwo podjęli się tego wyzwania. Proszę wytłumaczyć naszym słuchaczom, którzy pewno wbrew temu, co często, o czym często żartujemy, że wszyscy znamy się na medycynie, tak naprawdę nie jest. Na czym polegał ten zabieg? Czy to była rzecz bardzo skomplikowana?
Proszę Państwa, być może dziś stajemy się świadkami przełomu w medycynie, rozpoczęcia nowej epoki w dziedzinie ludzkiej transplantologii. A nawet jeśli nie, to niewątpliwie jesteśmy obserwatorami naukowej podróży w nieznane, wyprawy odkrywczej, która wyruszyła z Instytutu Onkologii w Gliwicach. Otóż dwa zespoły zabiegowe, kierowane mądrością i pasją przez profesorów Adama Maciejewskiego i Sebastiana Giebla, dokonały pionierskiego w skali światowej zabiegu transplantacyjnego u dziecka makabrycznie pozbawionego przez los dzieciństwa.
Stało się to możliwe dzięki wsparciu Ministerstwa Zdrowia, zaangażowaniu dyrektorów Śląskiego Wojewódzkiego Oddziału Narodowego Funduszu Zdrowia, a także dzięki niezbędnej pomocy naszych sąsiadów i kolegów z Zabrza, czyli ze Śląskiego Centrum Chorób Serca. Także y, połączenie dwóch transplantacji tkanek szyi obejmujących krtań, gardło, przełyk, tarczycę, przytarczycę, łącznie ze skórą, z chrząstkami, które tam są zawarte, oraz szpiku kostnego odpowiednio zmodyfikowanego, ma sprawić, że nie tylko przeszczep przywróci funkcjonalność u tego dziecka, a więc zdolność do połykania, do normalnego oddychania, bo to było wszystko przez ostatnie lata zupełnie zmienione i utrzymywane sztucznie, ale mamy nadzieję, że również porozumiewania się za pomocą głosu, czyli
Tak, bo y, musimy sobie zdać sprawę, y, że y, to tragiczne wydarzenie zdarzyło się w wieku jednego roku tego małego pacjenta, tak?
tak, tak, to dziecko ukończyło y, rok, nie mówiło jeszcze w ogóle, natomiast no, było nie tyle, <clears throat> na tyle już y, zdolne do tego, ażeby ulec takiemu wypadkowi.
Więc... Mhm.
Przez kilka lat dziecko nie było dzieckiem. Odżywiało się przez przetokę żołądkową, czyli bezpośrednio do żołądka był podawany pokarm i płyny. Oddychało przez rurkę tracheostomijną i miało ogromną ranę na szyi zamiast krtani i gardła. Dziewięć miesięcy temu udało się zrekonstruować większą część przełyku od żołądka aż do szyi, czyli to część, która leży w obrębie klatki piersiowej, z jego własnego jelita grubego. I to było przygotowanie do zabiegu, który miał miejsce niedawno. Zabieg już był oparty o pobranie tkanek od innego zmarłego dziecka i przeszczepieniu ich w miejsce, które było pozbawione przez ten wypadek jego własnych narządów. Natomiast w tym samym czasie został pobrany szpik kostny od dawcy, tego samego, który udzielił e, użyczenia e, tych narządów szyi i odpowiednio spreparowany w naszym laboratorium e, Kliniki Transplantologii Szpiku został tydzień temu podany dziecku i jak mówią pierwsze testy, został przyjęty i nie ma w tej chwili żadnych oznak, żeby pojawiły się jakieś symptomy niepokojące.
Mówi pan o pierwszych testach. Taki ważny test pacjent przeszedł też wczoraj, bo po raz pierwszy po prostu udało mu się coś wypić.
Nawet kilka dni wcześniej, to, to, to miało miejsce pod koniec zeszłego tygodnia.
Mhm.
Tak, można powiedzieć <laughs> górnolotnie, że, że, że po raz pierwszy od kilku lat dziecko wypiło kubek płynu e, od tego momentu tragicznego wypadku.
Co czują lekarze po takiej y, operacji? Tutaj się y, cisną na y, usta słowa w stylu wielka rzecz, przełom, cud nawet.
To nie cud, dlatego że to zostało wymyślone, opracowane e, przez naprawdę e, potężne umysły, e, oparte o wielką wiedzę i mądrość, a z drugiej strony też mm, prowadzone odważnie przez tych, którzy zechcieli zaryzykować i um, nie bali się tego wyzwania.
Mhm.
Z drugiej strony muszę powiedzieć, że pewnie sytuacja, jaka spotkała tego chłopczyka i jego rodziców, e, w naturalny sposób skłaniała e, lekarzy do no, zrobienia czegoś, pomożenia za wszelką cenę i, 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 i to był dodatkowy stymulator.
Mhm.
Co innego jest, kiedy mamy do czynienia z kimś dorosłym, prawda, z kimś, kto już spełnił się jako człowiek, przynajmniej częściowo, a tutaj mamy do czynienia z dzieckiem, które po prostu zostało tak <clears throat> makabrycznie potraktowane przez, przez los.
Jaka była atmosfera w zespole tuż po y, wykonaniu tej operacji? Co czują lekarze? Można w ogóle o tym coś powiedzieć?
Nie uczestniczyłem w tej operacji, ale mogę sobie wyobrazić, że po szesnastu godzinach zabiegu chirurgicznego wszyscy byli tak znużeni, że byli po prostu szczęśliwi, że już mogli odejść od stołu i przekazać dziecko na intensywną terapię.
Powiedział pan, że to przełom w medycynie, pierwsza taka operacja na świecie.
Pierwsza, dokładnie tak. W kilku krajach pracuje się nad tego typu zabiegiem, natomiast no my okazaliśmy się pierwsi.
Czyli mamy le- lepszą medycynę niż w Stanach na przykład, w tym przypadku.
Mieliśmy szczęście. <laughs> To pan redaktor powiedział, ja wiem dokładnie, że jeszcze nam wiele brakuje, ale akurat ten zabieg myślę, że przejdzie do historii światowej medycyny. I y, trzeba pamiętać, że y, są takie miejsca, są takie szczególnie nowe, pionierskie y, projekty, w których naprawdę Polacy mogą się wykazać. Dzięki temu chociażby, że współpraca pomiędzy wieloma specjalistami, która ma miejsce pod jednym dachem, u nas w Instytucie w Gliwicach, jest y, współpracą bardzo harmonijną, nastawioną na y, nie zysk finansowy, ale przede wszystkim na to, żeby dokonać czegoś nowego, odkrywczego pomóc w sytuacjach, które wydawałoby się, że są bez wyjścia.
Sytuacja nie nastawiona na zysk finansowy, ale wspominał Pan o finansach, to bardzo ważne w, w tej kwestii.
Oczywiście muszą kosztować.
Przełomy muszą kosztować.
No tutaj ten zabieg jeszcze nie został dokładnie skalkulowany do końca, bo wiadomo, że stanie się to dopiero w momencie wypisania dziecka, ale dzięki Ministerstwu Zdrowia uzyskaliśmy niebagatelną kwotę, w zasadzie bez, bezlimitową i, i możemy ją zamknąć liczbą ponad pół miliona złotych. I co więcej, jest zapewnienie i jakby promesa, że tego typu zabiegi mogą być na, dalej kontynuowane. Powiem szczerze, że, że słyszałem, że już jest e, co najmniej kilku e, biorców, którzy oczekują na tego typu zabieg.
To bardzo dobra wiadomość, to co Pan mówi, bo często słyszymy, że nie ma pieniędzy, trzeba organizować zbiórki i tak dalej, a tutaj udało się zabezpieczyć ten przełomowy zabieg także od strony finansowej. Rozumiem, że to nie koniec marzeń o, o kolejnych granicach, które będą przekraczane, granicach w medycynie, które będą przekraczane w Centrum Onkologii w Gliwicach.
Tak, e, tych marzeń mamy wiele, ale może <laughs> większość z nich, e, która akurat przychodzi mi w tej chwili do głowy, to są dość przyziemne marzenia. Otóż chcielibyśmy rozwinąć naszą e, ofertę zabiegową w zakresie nowotworów i pozyskać specjalistów, których do tej pory nie mieliśmy u nas w instytucie, a którzy mogliby z powodzeniem pomóc nam w leczeniu nowotworów narządów kobiecych, urologii, klatki piersiowej. A więc zamierzamy po prostu dokonać inwestycji. To jest moje marzenie jako dyrektora na najbliższe lata, nowego budynku szpitalnego z łóżkami i blokiem operacyjnym oraz przychodnią i diagnostyką, która skupiłaby w sobie tak zwane unity. To jest teraz bardzo modny, e, modne określenie. Breast unit, lung cancer unit. E, po prostu chcemy skupić w takim miejscu wielospecjalistyczne zespoły i chirurgów, i niechirurgów, radioterapeutów, onkologów klinicznych, rehabilitantów, diagnostów, którzy by się zajęli bardzo e, nowoczesnym, specjalistycznym leczeniem tych najczęstszych nowotworów, czyli płuca, piersi. Te de facto zespoły już u nas działają, e, ale także jajnika, e, raka, ster, raka stercza oraz nowotwory przewodu pokarmowego.
Ponieważ spełnienie tych marzeń jest w interesie nas wszystkich, to oczywiście życzymy jak najszybszego spełnienia tych marzeń, a Z naszej strony, także naszych słuchaczy, proszę przyjąć podziękowania i gratulacje za kolejny wielki wyczyn lekarzy Centrum Onkologii w Gliwicach. Dziś o czternastej konferencja prasowa. Będzie można obejrzeć ją na żywo na naszej stronie internetowej radio kropka katowice kropka p l, na naszym kanale YouTube i na w Facebooku. Rozumiem, że konferencja jeszcze bez młodego pacjenta dziś.
Tak, tak, to za wcześnie. Poza tym pamiętajmy o tym, że <clears throat> dziecko e, nie mówi. Dziecko nigdy nie mówiło, nawet przed wypadkiem, po prostu było za małe.
Mhm. Musi się tego nauczyć.
Musi się tego nauczyć i to jest kolejne wyzwanie, które stoi przed nami, przed naszymi rehabilitant, rehabilitantami, konkretnie e, neurologopedami, bo to, że e, krtań się przyjęła, że połączenia nerwowe, które regulują pracę strun głosowych, zamykanie odpowiednich, otwieranie odpowiednich miejsc po to, aby wydobyć z siebie głos, się udały, to jeszcze nie oznacza to, że będzie można od razu zacząć mówić.
Mhm.
Ja myślę, że, że tutaj też jestem optymistą, ponieważ jest to chłopiec bardzo inteligentny i myślę, że szybko się nauczy tej nowej dla siebie, no, jeszcze nieosiągalnej funkcji ludzkiej.
Będziemy sprawę obserwowali, będziemy Państwa informowali. Mam nadzieję także, że o kolejnych sukcesach Centrum Onkologii w Gliwicach. Gościem porannego programu Radia Katowice był profesor Krzysztof Składowski, dyrektor Centrum Onkologii w Gliwicach. Panie profesorze, bardzo dziękujemy za rozmowę.
A ja bardzo dziękuję za zaproszenie i oczywiście przekażę te gratulacje wszystkim naszym pracownikom.
Dziękujemy.
Radio Katowice.